Ogólnopolskie Stowarzyszenie Przewoźników Drogowych Galicja obchodzi w tym roku 20. rocznicę powstania. Z tej okazji w Tęgoborzy odbyła się konferencja, na której spotkali się kierowcy z całej Polski. To 20 lat działania na rzecz środowiska, na rzecz swojej branży i całego przemysłu, mówił marszałek Witold Kozłowski, wręczając jubilatom brązowy medal Polonia Minor.
Zarząd województwa wspiera wszystkie aktywności, które służą przedsiębiorcom, przedsiębiorstwom, rozwijają je, to jest bardzo naturalne. Natomiast oprócz tego, że myśmy nagrodzili nagrodą Polonia Minor stowarzyszenie, które jest tym animatorem tego dążenia do podnoszenia swojej kwalifikacji. No oprócz tego jeszcze przed chwilą dosłownie zostały rozdane nagrody na trzech najlepszych kierowców w Małopolsce. Ten konkurs jest zorganizowany przez naszą jednostkę, przez Nowosądecki Małopolski Ośrodek Ruchu Drogowego.
Takie spotkania są ważne dla polskich firm transportowych. To nowe doświadczenia, wzajemna integracja, a przede wszystkim rozmowy, podkreślał Marek Pławiak, dyrektor MORD-u w Nowym Sączu.
Czynimy tak zawsze, kiedy możemy promować bezpieczeństwo w ruchu drogowym poprzez uczestnictwo właśnie we współorganizacji tego typu imprez, ale również działamy na szerzej, w szkołach edukujemy, spotykamy się z seniorami po to, żeby właśnie pokazać, że i władze Małopolski, i my jako szefowie tych ośrodków, trzech w Tarnowie, Krakowie i w Nowym Sączu, robimy wszystko, żeby bezpieczeństwo było coraz większe.
Dodajmy, że najlepszym kierowcą 2022 roku został Marek Mróz, reprezentujący firmę Litwiński.